Witam was w dzisiejszym odcinku. No jakby to powiedzieć, miało być dzisiaj 3 odcinki, będą tylko 2. Bo mi się coś stało z mikrofonem na poprzednim nagraniu. I mnie kompletnie nie było słychać. Teraz działa. To dobrze. Bo miałem stresa i pierwszy raz sam system rozwiązał mi problem. Jestem z tego zadowolony i dumny. Pięknie. Naprawdę, wystarczyło, że tam rozwiąż problemy, zobaczyłem, co się stało i samo się naprawiło. Na razie działa, oby działało cały czas. Tak, wszystko podbierałem. A dobrze, że tamten odcinek w sumie, znaczy szkoda, ale cieszę się, bo on wyszedł strasznie krótko, on wyszedł mniej niż 3 minuty. No to jest serio malutko. Ale no, nic nie poradzę. Nikt by się chyba nie spodziewał takich w ogóle rzeczy, że się mogą podziać. O, ale na szczęście tutaj idzie cały czas nagrywanie i wszystko. No, tutaj jest blisko. Tutaj chyba był 99 poziom, coś takiego. Nie jestem pewien. Nie jestem pewien. Na fulla mi to daj. Ładnie. Nie, nie jesteś z wszystkim do toalety. Zwiadowca, zabójca. Nie dziękuję. Oczywiście walka. Trylion, trylion, tryliony. Tu jest najmniej trylionów. No i tak, tu zeszliśmy ledwo, ledwo, ale przyjmę. Nekromanta. Szczerze? Okej, no to tu jest 90. I że ja napisałem, że my jesteśmy blisko. Nie przejdę tego, nie? Nie przejdę. Znaczy, nawet jak dojdę do bossa, no to... No No jutro na pewno już to zrobię. No dobra, no jest jak jest. Ja wam dziękuję za oglądanie. Krótki odcinek. Nie wiem, fatalne to jest dzisiaj. Ja wam dziękuję za oglądanie. Cześć, pa.